Trener Biegler zaskoczył na początku konferencji dziennikarzy na pewno, a was?
No nas nie zaskoczył. Nas zaskakuje, że tak powiem, każdego dnia e, udaje mu się wykrzesać jakieś nowe słowo po polsku e, i to jest fajne, że, że chce się uczyć tego, tego języka i, i, i na razie mu się to udaje. E, kto wie, być może już e, niedługo będziecie mogli z nim przeprowadzić wywiad w <laughs> języku polskim.
A udaje mu się coraz bardziej z tą drużynę też scementować i wzmocnić. Dużo mówi o defensywie, praktycznie odkąd przyjechał do Polski. Na tej defensywie buduje taką drużynę, która będzie w stanie walczyć o te najwyższe cele na mistrzostwach?
No zdecydowanie tak. E, taką taktyką trenera e, Bieglera jest e, przede wszystkim i tą bazą jest e, dobra obrona i później wyprowadzanie szybkich e, ataków. Dobra obrona poparta jeszcze grą w bramce. E, oczywiście już e, o tym wszyscy wiedzą, że, że akurat pozycja bramki jest w naszej reprezentacji bardzo silna. E, co do obrony idzie to e, w jak najlepszym kierunku. Dlatego my staramy się e, wykonać te, te jego oczekiwania i te jego plany i, i, i to też zaczyna wyglądać już całkiem, całkiem obiecująco.
A co zrobić, żeby nie było największej zmory z ostatniego turnieju chociażby, tych słynnych polskich, nie powinien tak mówić, przestojów?
No, no troszeczkę nad tym pracowaliśmy. E, miejmy nadzieję, że uda nam się to wykluczyć, bo, bo to rzeczywiście e, w niektórych meczach może być tym gwoździem do trumny. E, miejmy nadzieję, że, że już w nadchodzącym turnieju i, i w nadchodzących mistrzostwach tych przestojów nie będzie. E, a na pewno, żeby nie były one takie i, i w tych momentach, które, które będą decydowały o wyniku spotkania.